Siemano maneczko, jestem Hubert z kanału hajbert Team. Witam was w 26 odcinku z naszej serii Realne Gospodarstwo. Jak widzicie, na naszym koncie istnieje kwota 5000 ponad. Dlaczego? Zaraz wam pokażę, <laughs> bo teraz mi się nie chce iść. Ale pierwsze sprzedajemy sobie tą pszenicę, którą zostawiłem dla kur. No bo teraz jednak będzie. Tutaj, jak widzicie, opryskałem sobie wszystkie pola na chwasty i co się... O, 20 tysięcy za pszenicę się zmieniło. Dlaczego kupiliśmy sobie przystawkę do kukurydzy? Ponieważ już chciałem sobie ją kupić, żeby już była na gospie zjeżdżona. Niestety nie ma dzisiaj z nami Henia. Także co? My sobie bierzemy się za pryskanie po kukurydzy, bo już pryskanie normalnie było, a po kukurydzy jeszcze nie, dlatego podniosę sobie te lance pryskające. O, i będzie git. Tam jak widzicie nasiona były, bo musiałem wyładować z tamtego horsza, którego mieliśmy szybciej, no bo po co miałem chłopakom oddawać z pełnym, jak ja sobie mogę wyładować, wiadomo, nasiona i tak, żeby ich nie było. W ogóle dzisiaj nagrywam całkiem w innym świetle, także nie wiem, jak to będzie wyjdzie. Jeszcze zobaczę później. Także jak widzicie, 25 tysięcy na naszym koncie. No to pszenicę już troszkę długo sobie trzymaliśmy, a teraz w kolejnym odcinku pewnie jak będą żniwa. Także też no trzymałem to, no jednak trzymałem bardzo długo tą pszenicę. Także i tak teraz wiadomo będzie właśnie nowa, bo teraz chyba kurą będziemy jęczmień sypać. Także jak najbardziej fajnie. W kolejnym odcinku prawdopodobnie będzie z nami Heniu. Także jak najbardziej fajnie. W ogóle jak na razie, jak widzicie, pryskamy John Deerem, bo założyłem sobie wąskie oponki do niego i ściągnąłem tego tuza do przodu. Ponieważ jak chciałem ponieważ na razie nie będzie nam potrzebny, a jak trzeba będzie nam, to sobie go nie kupiłem, bo on stoi gdzieś tam chyba na sklepie z tyłu.
Także jak będzie potrzeba, to go sobie weźmiemy. A jak nie ma, to nie. Też jest to męczące ten tusz. Znaczy nie jest męczący, tylko trzeba, wiecie, jak się przyłączam na narzędzia, trochę trzeba to dłużej robić, także na razie sobie go odłączyłem. Jak będzie potrzebny, to po prostu sobie go założymy. Okej. Sobie tutaj przestamy. Jedziemy dalej. To jest ostatnie pole, jakie mamy do pryskania. Ogólnie już mniej więcej mam wyrysowany. Ja też nie chcę coś bardzo spoilerować, ale mam już obrysowany plan naszej gospy. Także jak najbardziej fajnie, no bo ciężko się wam powiem robiło. Siedziałem nad tym parę godzin. Też z Heniem trochę rozmawiałem na temat. No i jakoś to tam dobraliśmy, żeby mniej więcej wszystko było w miarę ok. Także wiecie, jakby, żeby Heniowi pasowało, jak i też mi, bo mi się bardzo podoba ta gospa, którą zrobiłem. Też pewnie na dniach pojawi się kolejna seria. Mówię, z tą drugą serią, ostatnio gadałem z Heniem właśnie, jest bardzo duży problem. No bo tu jak nie laguje, w ogóle jeszcze wam nie podałem powodu, dlaczego nie ma serii po sąsiedzku. Ponieważ zapomnieliśmy z Heniem zrobić kopię save'a. No i tak się stało, że jakoś ten save po prostu, <laughs> jakby to powiedzieć, zniknął. Także trochę lipa. Ale na szczęście z tej serii mam skopiowanego save'a na komputerze. Także jak najbardziej fajnie. No i co? Jakoś sobie, że tak powiem, dajemy... Ja włączę sobie koguty. Jakoś sobie, że tak powiem, na razie dajemy radę. Już pewnie będę chciał sobie spłacić z kredytu w ogóle z 50 tysięcy, może po żniwach. Jeszcze zobaczymy, bo na razie, jak mówię, zbieramy na farmę. Ogólnie ten odcinek jest w poniedziałek. Jutro wlatuje kolejny odcinek, prawdopodobnie z realnego.
Także też fajnie. Mówię, ten właśnie to wtorek, czwartek i sobota? Tak, sobota. Będą odcinki, a na przykład jak dzisiaj pojawi się odcinek niespodziewany, że tak powiem. No bo jak mam czas, to nagrywam. Także jak widzicie, w miarę to idzie. No, John Deere naprawdę fajnie tutaj pasuje nam do tego opryskiwacza, ale wiecie, pewnie za niedługo Fen będzie latał sobie z opryskiwaczem. Prawdopodobnie za niedługo niestety John Deere'ka z nami nie będzie. No bo wiadomo, wymienimy sobie na jakiś nowszy ciągnik. A może też mam tu na myśli jednego z ciągników, jakim będzie New Holland. T7, 218 koni, a może mieć 300. Także zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Może wiadomo też wymienimy sobie na jakiegoś innego John Deere'a. Ogólnie jak będę chciał kupować tego John Deere'a, to kolejnego na pewno tego, bo tamtego nie opłaca się mi kupować, bo tamten jest, że tak powiem, za drogi jak na liczbę koni i stan, w którym jest, bo tutaj uwierzcie, że za niecałe 300 tysięcy możemy sobie zrobić naprawdę, że tak powiem, fajny traktor, bo wiecie, tam w ustawieniach możemy sobie coś tam poczipować go, także to jak najbardziej. Widzicie, jajeczka się nam rozmnażają coraz szybciej. Czekajcie, ile mamy kół? O, 67. Jajek troszkę mamy. Ogólnie ja bym sobie teraz jak mamy trochę czasu na odcinku, pomyłbym sobie trochę maszynki. Na przykład teraz umyję sobie tego John Deere'a. Dobra, czekajcie, tylko sobie szybkie bieganie zwolnię. I tu sobie go umyjemy.
Jak mówię, stan naszego konta się troszkę zmienił, ale i tak naprawdę mieliśmy dużo pieniędzy, bo to przez ostatnie dwa sezony, co się naprawdę działo, no to ja no naprawdę jakby nie te pola, które kupowaliśmy, no to na pewno do takiego procenta nie doprowadzilibyśmy tej serii, do teraz przynajmniej. Także mówię, już maszynek trochę coraz mniej się mieści w naszej wiatce, ale zawsze na pewno rozsiewacz teraz będzie sobie właśnie stał w tym miejscu, w którym po prostu stoi. Weźmiemy sobie Valtrę, Valtra jest umyta, ale odczepię sobie obciążnik i umyję sobie siewnik do kukurydzy. Tutaj jeszcze to wapno stoi, będę musiał gdzieś je kiedyś przesunąć. Dobra, lecimy sobie. Posiewniczek. Tutaj mamy lustereczka różne. W ogóle jeszcze wam nie mówiłem, jak kupowałam tą Valtrę, że ona ma właśnie funkcję, a zresztą wam pokażę. Tylko lewy, okej. Ma funkcję, żeby sobie się właśnie przewrócić, także jak najbardziej fajnie. Czekajcie chwilę, mordy. Dobra, jestem mordy, już sobie myjemy i kończymy sobie ten odcineczek. Także dzisiaj troszkę sobie pomyliśmy tych maszyn. Także dobra, takim karczerem i takim akcentem kończymy sobie dzisiejszy odcinek, także trzymajcie się na poprzednie odcinki i na kolejne was zapraszam, także trzymajcie się, elo.